Quentin Tarantino wybrał najlepsze filmy tego stulecia. Zwłaszcza jeden istotnie się wyróżnia, ale wydaje mi się, że król kinowego postmodernizmu zaserwował naprawdę mocarną listę. Tymczasem zaobserwuj ten profil, żeby zawsze mieć co oglądać i daj znać, których tytułów ci na tej liście brakuje, a które też uważasz za topkę. Numer dziesięć to O północy w Paryżu, faktycznie chyba jeden z najpiękniejszych filmów Woody'ego Allena. Numer dziewięć to Wysyp żywych trupów, najlepsza komedia o zombie, za kamerą genialny Edgar Wright, który ma na koncie sporo perełek. osiem to Mad Max na drodze gniewu, zero zdziwienia, chyba najlepszy blockbuster dekady. To chyba moje największe zaskoczenie, czyli niepowstrzymany thriller akcji z Denzelem Washingtonem. sześć to Zodiak, czyli chyba najbardziej niedoceniony film Davida Finchera. pięć i Aż poleje się krew, rzecz wybitna, topka filmów Paula Thomasa Andersona, moim zdaniem reżyserskiego geniusza. cztery to Dunkierka, czyli realizacyjna popisuwa Chrisa Nolana. trzy też uwielbiam, Między słowami, piękny miks komedii z melodramatem od Sofii Coppoli. Numer dwa to Toy Story trzy. Niektórzy mogą być zaskoczeni, ale Tarantino wielokrotnie podkreślał, że Toy Story od jeden do trzech to jego zdaniem trylogia doskonała. No i numer jeden, oscarowy, legendarny Helikopter w ogniu. Tutaj macie jeszcze listę od jedenastu do dwudziestu, bo Tarantino w sumie wymienił dwadzieścia tytułów. Osobiście gorąco polecam, zwłaszcza Battle Royale. No i miłego.